Cześć, witam się z Wami w sobotę jedenastego lutego. To jest dosyć istotna wa- to jest istotna data, gdyż yy, od jutra idziemy na dietę z Danielem. I nie wiem, czy mam się z tego cieszyć, czy nie. Czym po prostu dłużej o tym myślę, e, czym dłużej myślę o tym, czego nie będę jeść, czego nie będę mogła jeść, tym bardziej mi przykro. Ale idziemy na dietę ketogeniczną, tak ona się chyba nazywa. Czyli idziemy na keto i em, kto mnie zna, ten wie, że ja uwielbiam gluten. Ja uwielbiam gluten, ja uwielbiam pastę, uwielbiam chleb, uwielbiam ziemniaki, wszystkie pochodne ziemniaków, frytki, frytki, mashed potato, cokolwiek. Kocham, więc będzie mi bardzo, bardzo ciężko. Natomiast bardzo też lubię sery, bardzo lubię jajka, bardzo lubię mięso, więc koniec końców gdzieś tam będzie ok. I tak, zaczynamy od jutra. Daniel pojechał na zakupy. Sporządziliśmy listę, sporządzi-, dostaliśmy w sumie jadłospis na cały tydzień, więc będziemy się tego trzymać, jako że początki są bardzo ciężkie na ketozie, a my też musimy jako tako się zaadaptować do tego, więc stwierdziliśmy, że najle-, najłatwiejszym sposobem będzie po prostu posiadanie gotowego jadłospisu na pierwszy tydzień, może dwa, a potem zobaczymy po prostu, jak nam pójdzie. E, więc jak on przyjedzie z tych zakupów, no to Wam pokażę, co kupiliśmy. Nie chciałabym, żeby mój, moje vlogi były przepełnione ketozą i, i odchudzaniem się, czy też zmienianiem stylu życia. E, na pewno gdzieś tam we vlogach to się pojawi, ale ja też nie chcę być takim keto freakiem, który będzie nagrywał vlogi na ten temat, bo wiem, że bardzo dużo osób już to robi i sami my oglądaliśmy je, więc jeżeli chcecie mm, dowiedzieć się, co to jest w ogóle dieta ketogeniczna, ketoza, zachęcam Was do przeczytania, pooglądania różnych filmów, bo ja bym nie chciała być dla kogoś źródłem, bo sama się dopiero jej uczę. A więc tak.
Yy, Daniel chyba wszystko kupił. Nie kupiłeś rukoli i
Plus burat.
buraty. Dobra, a poza tym mamy wszystko i powiem Wam, że wyszło całkiem sporo, jak na dwie osoby, ale zobaczymy, jak wyjdzie. Więc mamy tak, maliny, trzy opakowania, banany, banany są dla Emilii, nie dla nas. Yy, mamy tu szpinak, brokuł, dwa opakowania yy, kalafiora, jagody tak samo dla Emilii, pomidory, cebula, rzodkiewki dla nas, jabłka dla Emilii, nasze ulubione Pink Lady i, um, i co? I cyt- Dalej przechodzimy do papryki. Tutaj jest jeszcze y, masło orzechowe i czarne oliwki. Tutaj Daniel ma dla siebie szynkę parmeńską. Ja w sumie jeszcze nie wiem, jaki będę mieć zamiennik na to, ale zobaczymy. I kurczaka.
Dalej mamy chorizo, polędwicę i tutaj dla Daniela jest łosoś. W sumie Emilia chyba też się załapie na łososia, co? E, I dorsz, dwa opakowania. Jogurty dla Emilii. Ser, co to jest? To jest cheddar. Mm, dalej mamy serek wiejski z Almette, chyba cztery opakowania. Śmietana trzydzieści sześć procent. Dwa opakowania halloumi. Tu jeszcze mamy twaróg, masło, serki Philadelphia. Mm, co my tu dalej mamy? Mleko migdałowe, czekolada osiemdziesiąt pięć procent, czarnuszka, oliwa z oliwek, sezam, wiórki kokosowe, mm, olej koko-, kokosowy, tak? Tak, olej kokosowy, yy, orzechy włoskie, passata pomidorowa. Yy, co my tutaj mamy? Mm, parmezan, awokado, suszone pomidory, cukinia, ogórek już połówkę zużyłam dzisiejszego obiadu i dużo jajek. E, dodatkowo jeszcze dużo wody. I to jest wszystko, co powinno nam wystarczyć na cały tydzień. Mam wrażenie, że starczy nam na dużo więcej, ale zobaczymy. Damy Wam znać co i jak. Dzień dobry, dzisiaj mamy środę, piętnastego lutego. Ja przygotowuję właśnie witaminy dla Emilii, yy, i śniadanko do żłobka. I powiem Wam, że jest mi bardzo ciężko nagrywać w tym tygodniu. Jak myślałam, że o, będzie keto, będzie coś się działo, będzie co nagrywać, a postawię Was chyba troszeczkę w innym miejscu, bo mi krople nie chcą lecieć. Okej. E, że po prostu będzie, będzie mi łatwiej coś stworzyć. No to nie. Niestety keto okazało się dla mnie dosyć ciężkie. Cięższe niż myślałam i nie dlatego, na początku było ciężkie, bo nie mogłam po prostu podjadać i nie mogłam jeść słodkiego, ale teraz po prostu brakuje mi energii e, i wszystkie moje objawy wskazują na ketogrypę, <laughs> więc walczę, walczę ze sobą, walczę z moim E, <laughs> organizmem. E, będzie dobrze, będzie dobrze. Początki są trudne, ale będzie lepiej. E, mogę Wam powiedzieć, że ta dieta jest naprawdę smaczna, że rzeczy, które jemy, mi smakują, więc chociaż tyle, naprawdę nie ograniczamy się, jeżeli chodzi o czy to ryby, czy, czy mięso, czy warzywa. Jest super pod tym względem, no ale jednak, jednak to funkcjonowanie organizmu jest trochę zaburzone. Zdecydowanie czuję się lżej, ale nie mam energii, więc ta energia musi się... Czekam na taki kick-in, że wiecie, tłuszcze zaczną się spalać w energię i, i będzie git. Czekam na to, yy, ale już nawet nie wiem, co gadam. Mam takie lagi umysłowe, że to jest, <laughs> że to jest szok. Wczoraj w ogóle jak mówiłam jakieś zdanie do Daniela, to to zdanie było takie bardzo powolne, każde słowo przemyślane. No, ciężko, ciężko, jest naprawdę ciężko, ale wierzę, że będzie lepiej. Mm, no i też przestawić się na tryb gotowania jest ciężko, chociaż głównie to Daniel gotuje, więc y, dzięki mu za to. Ale to strasznie dużo czasu się traci przy kuchni. Zapomniałam w ogóle, jak dużo czasu można stracić w kuchni, gotując posiłki. Więc nie dość, że musimy ugotować tak jakby kolację, to jeszcze musimy ugotować na następny dzień, więc trochę to zajmuje. Dzień dobry pani. Dzień dobry. Dzień dobry. Szybko do mnie. Daddy. Daddy. Say hi. Say hi. Hello. Hello. Witaminki? Jemy witaminki? Teddy zje witaminki? No to Teddy zje witaminki. Niam, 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 niam. Teraz Emily zje. A Emily? Co tam jest? To są rzodkiewki, Emilko. Czy chcesz to? Buteleczkę? Chrupki? Chrupki chcesz? To mama da w miseczkę, ok? To czekaj. Ach. No, więc poranek jak co dzień. Damy dziecku chrupki, niech karma. I zaraz się szykujemy do żłobka. I do pracy, i dzień jak co dzień, więc do zobaczenia potem. Dzień dobry o poranku. My obydwie wcześniej wstałyśmy, prawda? Wakey, wakey zrobiłyśmy? Wakey, wakey. I ja się maluję do pracy, a Emilia ma tutaj zabawę życia z klejem. Z moją małą przytulką. Przytulaszkiem malutkim jesteś, tak? Drugą stroną twist. Super. U mnie zostały jeszcze brwi do pomalowania i jeżeli chodzi o make-up, to wszystko. Moje make-up do pracy nie są jakieś ostatnio skomplikowane. Podkład, korektor, puder, bronzer, brwi, rzęsy. Done. Eee, tak.
Chociaż coraz częściej myślę o tym, żeby zacząć przyklejać rzęsy, nie tyle je przedłużać, bo chodzenie co trzy tygodnie na uzupełnianie to nie dla mnie totalnie, ale żeby sobie przyklejać rzęski, ale musiałabym je zamówić, przetestować. Nie wiem, może to razem zrobimy na którymś vlogu. Zobaczymy.
No.
Nie zobaczymy? Nie? Okej. A co ty byś teraz chciała? Tu mam twoje kredki, zobacz. Blue, green i brown. Możesz coś narysować, co?
No.
Brown. Mama Bebki rysuje, tak?
G.
Tak! Paluszek, pokaż. Co, co zaśpiewamy? Baby finger, baby finger, where are you?
Daddy. Daddy.
Daddy finger, daddy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? To teraz?
Mommy.
Mommy finger, mommy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Mommy.
To jest mamy sweterek, tak. Oki, all done. All done. Makeup done. Dobra, Misia, idziemy się szykować, bo jest bardzo późno, tak? Ten klej też już zamkniemy. Hmm? Zamkniemy, wrzuć tu do koszyczka, będzie na jutro. Świetnie, dziękuję Ci bardzo. Kredki też tu zostawimy. Ok, idziemy umyć rączki, ok? Zrób bye bye. Powiesz papa? To ja mam powiem. Do zobaczenia w kolejnym klipie.
Ok, jesteśmy w fokusie? Myślisz, że jesteśmy? Ok, super. Ty oglądasz Go Dogs Go? Co? Oglądasz pieski? Czy nagrywasz z mamą? Dogi są, tak! Pokażę Wam teraz moje zamówienie z H and M-u, które zrobiłam kilka dni temu. E, w tamten weekend podejrzewam. Tak mi się wydaje, że to był tamten weekend. Było minus piętnaście procent dla klubowiczów. E, niestety nie było za dużo rzeczy stacjonarnie, dlatego postanowiłam zrobić zakupy online. E, I oczywiście okazało się, że jest tam dużo rzeczy dla Emilii i bardzo mało dla mnie. Jakoś tak nigdy nie przeglądam H and M-u pod względem rzeczy dla kobiet, czy nawet dla mężczyzn, więc koniec końców jak są właśnie takie szybkie wyprzedaże, szybkie promocje, to ja nawet nie wiem co kupić, nie wchodzę, odpuszczam, ale dla Emilii zawsze coś znajdę. I mam taką torbę.
Nie jest wcale taka, taka duża. I już Wam pokazuję, co tam jest, tylko otworzę wszystkie rzeczy, żeby już nie hałasować, więc to zrobię poza kamerą i wracam, jak już wszystkie rzeczy będą gotowe do pokazania. Pierwszą rzeczą, którą Wam pokażę, jest ta czapeczka.
Ma, ma, ma.
Dam Ci more. More carrot chcesz? Yes? Zobacz, to jest czapeczka dla Ciebie. Przymierzymy? Chodź. Stań sobie tutaj. Chodź, usiądź. O, usiądź, przymierzymy czapę. O, wow, teraz masz kitę, to Ci tak trochę nie pasuje. <laughs> Trochę za duża jest na Ciebie, co? Wybrałam rozmiar mm, od jeden do dwa. jeden rok, dwa lata. Teddy założy, tak? Teddy ma mieć? A, a. Trochę za duża ta czapa na Ciebie, ale to nic. Co? Urośniesz do niej? Na lato będzie jak znalazł. No super. Shoes, tu są shoes mamy, tak? Misiowi założymy shoes, okej. Misiu ma shoes. Okej. Więc rozpakowałam już parę rzeczy i tak. Pierwszą rzeczą jest piżamka. Urocza żółta piżamka w truskawki. E, wzięłam ją w rozmiarze osiemdziesiąt sześć, dwanaście, osiemnaście miesięcy i myślę, że my jeszcze w tym rozmiarze jeszcze nie jesteśmy. Shoes, tak? A to jest co? To jest hat. Hat. No to załóż mu hat. O, super wygląda. Tak więc tak, taką piżamkę. Ja bardzo lubię te piżamy z, z H and M-u. W normalnej cenie ich nie kupuję, ale jak jest jakaś promocja, to bardzo chętnie. Więc myślę, że do tej piżamki jeszcze trochę musimy dorosnąć. Później mamy komplet rajstopek. osiemnaście... Nie, to jest jeden, który to jest? U K. Ym, rok do dwóch lat, osiemdziesiąt sześć na dziewięćdziesiąt dwa. Znowu ja bardzo lubię skar-, rajstopki z H and M-u, więc jak już to tam kupuję Emily. Emilia teraz gotuje obiad w swojej kuchni, więc przepraszam za takie dźwięki, no ale obiad trzeba ugotować, tak? Więc tak, kolejny, kolejny mój zakup to jest taka sukieneczka. Ona już tak bardziej na wiosnę, lato, na lato. Na wiosnę pewnie z jakimś bodziakiem pod spód. Ym, I one były tanie, bo one chyba kosztowały dwa dwadzieścia, jeszcze mam jedną, ale już mam zastrzeżenie do nich, bo ta jest piękna kwiatki i wydaje mi się całkiem, całkiem długa, więc fajna. A druga, która była tak naprawdę niby ta sama, tylko w innym wzorze, jest taka. Paseczki bardzo ładne, delikatne. Tyle tylko, że ona jest już bardzo krótka. Porównując ją do tamtej, to takie dwa centymetry jest krótsza. Widzicie? I ja nie wiem, czy do końca mi się to podoba. Będę musiała na pewno to przymierzyć, zanim zdecyduję się, czy zostawić, czy nie. No bo nie czarujmy się jeszcze do lata daleko, a nie chciałabym, żeby ona z tego wyrosła za szybko. Więc to jest to.
Dalej mam zestaw pięciopak skarpetek. I znowu te skarpetki też kupuję tylko i wyłącznie w H and M-ie. One są z antypoślizgami tutaj. Nie mogę przybliżyć, bo nie mam na tej kamerze autofokusu. Ale już na nowej będzie, obiecuję, więc jeszcze troszkę. Dzisiejszy vlog dokończę jeszcze na tej kamerze, a już następny będzie nagrywany nową kamerę, kamerą, więc mam nadzieję, że poczujecie tę różnicę. Ale gotujesz, co? Zupę gotujesz? Ból, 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 ból. Więc tak, te skarpetki, akurat ta wersja kolorystyczna yy, najbardziej się opłacała i też chyba była w Emilii rozmiarze, bo te skarpetki na promocjach bardzo szybko się wy, wykupują. I tu jest beżowy, szary, różowy, taki morelkowy i taki brudny, brudny pomarańcz. Więc skarpetki rajstopki taka basic dla nas. I basiciem już teraz są podkoszulki, które też chyba najbardziej pasują mi z H and M-u na tą chwilę. I teraz wybraliśmy takie podkoszulki na cieniutkich ramionczkach i to też jest osiemdziesiąt sześć. Ja nie kupuję co dwa rozmiary. Niektórzy wiem, że kupują co dwa rozmiary, ale ja nie lubię, jak ona jest w za dużych ciuchach i za małych ciuchach, więc wolę po kolei wymieniać, ale żeby pasowały na nią, więc tak, podkoszulki. Tutaj mamy takie letnie kolory, bo jest fioletowy, taki limonkowy, pomarańczowy, ale również biały i delikatny róż. I te podkoszulki my stosujemy pod bluzki, pod bluzy, pod sukienki, w zależności tak naprawdę jakie mamy ubranka, jakie są potrzeby. Ja bardzo nie lubię po prostu, jak Emily ma gołe plecki, bo to wiadomo, bluzki, bluzy podwijają się, a nie wiem, jak jest do końca w żłobku, więc wolę po prostu nie ryzykować i zakładam jej podkoszulek i wtedy każdy jest happy. I ostatnia rzecz, która bardzo, ale to bardzo mi się spodobała. Gdzie jest Emi? Gdzie ona jest? A, peekaboo! Peekaboo! <coughs> Więc ostatnia rzecz to jest taki komplecik. Tuniczka. No piękny jest ten kolor, taki habrowy. Śliczny. Rozmiar osiemdziesiąt sześć. Z falbankami tutaj. <laughs> Do tego są leginsiki, kwiatuszki. I te leginsy mają regulację tutaj szerokości w pasie, więc bardzo na plus. I do tego też jest opaska, tylko że te opaski, które są dołączone do zestawu, są bardzo niepraktyczne i bardzo często na głowę nie pasują. Tam mi się wydaje, że też korzyści jakiejś z niej nie będzie mieć, no ale że była, to była, więc taki śliczny zestaw na wiosnę, już na bodziaka z długim rękawem będzie ok.
Tak więc to są nasze zakupy. Z tego co ja pamiętam, to tam było około czterdziestu czterech funtów za to. Więc na taką ilość ubrań wydaje mi się, że jak najbardziej okej. Co tu się dzieje? Koleżanko! Koleżanko! Wstajemy, hop! Tak więc tylko nie jestem pewna tej sukienki w paseczki, bo ona jest piękna. I wszystko pięknie, ładnie, tylko że skoro to i to jest to samo, to długość ich powinna być taka sama, a nie, że ta jest krótsza, a ta dłuższa. No zwłaszcza, że widzę, że ta jest sporo krótsza, więc zobaczymy. Jeszcze się zastanowię odnośnie tej, tej sukienki. Ale tak to jestem bardzo zadowolona. Bardzo. Wszystko ląduje do prania, później prasowania i do szafy na potem.